Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was tea book tag, wow, do którego nominowały mnie bestsellerki, które całuję i ściskam, kiski, lowki, foreverki. Link do ich kanału znajdziecie na dole. I powiem Wam w sekrecie, że ja nie lubię herbaty, wiem, smuteczek, nie lubię kawy, w ogóle nie lubię ciepłych napoi, ewentualnie czekolada, jak mam zły dzień. Chyba że latem, no to zimną e, herbatkę zawsze przyjmę i e, właśnie, a to jest, przepraszam Was za mój głos, bo to jest wynik mojego krzyczenia na meczu Cuprum Resovia, znaczy Resovia Cuprum, bo to było w Rzeszowie i przepraszam Was za niego, więc zaczynamy tea book tag. Czarna herbata, czyli mój ulubiony klasyk i ja się przyznam, że w ogóle mało czytałam klasyków, znaczy to jest w ogóle wstyd, ja nie powinnam tego mówić, ale naprawdę tych klasyków nie jest wiele. Wiem, wiem, ja w ogóle mam ambitny plan przejść do trochę poważniejszej literatury. Czy to się uda, nie wiem, bo chyba za bardzo lubię młodzieżówki, takie odmóżdżacze. Więc przechodząc, wracając do tematu, mój ulubiony klasyk to na pewno oczywiście nie, to nie będzie żadne odkrycie, Duma i uprzedzenie Jane Austen. Bardzo lubię też Folwark zwierzęcy. Była to jedna z lektur na mojej maturze i w sumie troszkę mnie skopała ta lektura, bo panie zadały mi pytanie, znaczy może nie ta lektura, tylko inne, bo ja miałam na maturze prezentację, teraz już tego nie ma i moim tematem był motyw konia w literaturze i, i sztuce. I oczywiście dałam sobie Folwark zwierzęcy, bo bardzo fajna lekturka. No i pani mnie się zapytała, jakie jest podobieństwo między innym światem a folwarkiem zwierzęcym w koncepcji rozwoju radzieckiego systemu totalitarnego. I gdyby to chodziło o folwark zwierzęcy, nie ma problemu, odpowiedziałabym, ale inny świat, powiem wam, że miałam taką rozkminę życia, że, że, że po prostu... No i w sumie średnio odpowiedziałam na to pytanie, ale kiwałam dobrze głową, potwierdzałam to, co pani powiedziały i, i urwały mi jeden punkt, ale to wiecie, każdemu się zdarza. Bardzo lubię też oczywiście Władcę Pierścieni, wiadomo, Władca Pierścieni, Love Forever. W sumie to chyba wszystko i bardzo, i bardzo mi przykro, że więcej nie mogę powiedzieć. Wiem, że bestsellerki Marta powiedziała o Mistrzu i Małgorzacie i mi jest głupio, ale nie czytałam tego i muszę to przeczytać, bo słyszałam, że super, ale ja tego nie miałam jako lektury, to wiecie. Dlatego, dobra, przechodzimy dalej. Następne pytanie. Zielona herbata, czyli książka tak nudna, że przy niej zasnęłam i tu jest odpowiedź tylko jedna, bo ja ogólnie nie zasypiam przy książkach. Zawsze staram się dać książce drugą szansę. Na przykład jak pierwszy tom mi się nie podoba, to zawsze staram się przeczytać drugi, bo wiecie, zawsze drugi może, może być lepszy. I taką książką jest oczywiście i przede wszystkim wydaje mi się, że nie tylko ja tak uważam, Dziewczyna w pociągu pani Pauli Hawkins, Hawkins, nie wiem jak to się czyta. Boże, ta książka jest tak nudna, ja nie wiem, jak można ją promować jako bestseller, jako wiecie, super ekstra, hiper, ona chyba nawet jakąś tam nagrodę dostała, ja sobie nie wyobrażam, jak to jest możliwe, jak ta książka jest cały czas o tym samym, jest bardzo przewidywalna i, i tak macham rękami tutaj strasznie, po prostu mnie tak denerwowała, że nie mogę.
zdzierżyć tego, że jest ona bestsellerem, naprawdę dużo książek zasługuje na miano bestsellera, a nie jest bestsellerami, a taka książka, takie, taka dziewczyna z pociągu jest. Nie znam chyba nikogo, komu się spodobało. I wiem, że dużo osób przy niej po prostu zasypiało, tak jak ja, naprawdę. Jak ktoś ma problem ze snem, to dziewczyna z pociągu polecam. Czerwona herbata Purhem, czyli książka, w której bohaterowie cały czas się przemieszczają i mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałam nazwę tej herbaty, bo naprawdę się nie znam na herbatach i nie wiem nawet, o co chodzi, jak ktoś mówi, dzisiaj piłem super taką i taką, mówię super ekstra, a ja piłam wodę Żywiec Zdrój, nie żeby film sponsorowany i też była dobra. Taką książką jest książka pana Christophera Paoliniego. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam to nazwisko. Eragron jest to pierwszy tom cyklu Dziedzictwo i tam główny bohater idzie cały czas, żeby dojść do pewnego miejsca, bo w sumie każdy idzie, żeby gdzieś dojść. Oczywiście wtedy przeżywa różne przygody i to jest jedna z pierwszych tak naprawdę fantastycznych serii, jaką przeczytałam. Bardzo ją lubię i polecam wam. Chociaż kolejne tomy są trochę gorsze, ale naprawdę podobała mi się i wiele, wiele aktualnie wydawanych serii ma jakieś podobieństwa do właśnie Eragorna i ja często je dostrzegam i czasem mnie to denerwuje, a czasem jestem dumna, że taki szesnastoletni pisarz potrafi zrobić coś, z czego później biorą przykład, może nawet o tym nie wiedzą, nie wiedząc, inni autorzy, pisarze, którzy piszą bestseller. Herbata Oolong, czyli książka, której poświęca się zbyt mało uwagi. Tutaj powiem odnośnie moim zdaniem polskiego booktuba i bardzo mi przykro, że tak mało osób docenia w ogóle serię wszystkie Ann Bishop. Wiem, że Marta Okis, wiem, że Abigail też bardzo lubią te książki, ale tak to chyba nie są jakoś mocno znane. Może się mylę, bo teraz naprawdę jest nas coraz więcej w tym gronie i bardzo mi się cieszy. Pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że coraz więcej osób będzie czytało te książki, bo są naprawdę super. Większość z nich to gatunek urban fantasy. Powiem wam szczerze, że nie polecam wam jednej serii Belladonna, ale to opowiem kiedy indziej. Ale Czarne Kamienie i seria Inni to naprawdę świetne książki, które polecam cały czas w, w każdym filmiku, bo moim zdaniem naprawdę warto je przeczytać, bo są po prostu o, genialne. Ten świat, ci bohaterowie i w ogóle. I tam są fajni też, tacy wiecie, bohaterowie męscy, w których można się zakochać. Biała herbata, czyli książka, która jest moim zdaniem niesłusznie popularna i pewnie mnie zabijecie za to, ale pamiętajcie, że to, tak jak powiedziałam w pytaniu, jest moje zdanie i jakieś ja wytłumaczę, dlaczego może nawet teraz. Moim zdaniem są to książki Johna Greena. Ja przeczytałam trzy, bo tak jak mówię, naprawdę staram się dać każdemu autorowi szansę, każdemu się zdarza napisać gorszą książkę, ale te książki to naprawdę ja nie rozumiem tego fenomenu. Przeczytałam dziewiętnaście razy Katrin, Szukając Alaski i Gwiazd naszych wina, w czym Gwiazd naszych wina była najlepsza, a te dwie pozostałe to po prostu tak to czytałam i tak słucham, słucham naprawdę. No nie rozumiem jego popularności, no ja nie rozumiem.
Po pierwsze, bohaterowie, którzy mnie bardzo nudzą, nawet mnie nie ciekawią, po prostu irytują i moim zdaniem są po prostu słabi. Po drugie, błędy w książkach, nie będę wam mówiła, o co chodzi, ale chcę nagrać taki filmik, więc opowiem wam albo powiem wam, co to za różnica. Błędy matematyczne, było parę błędów matematycznych, dziewiętnaście razy Katyń. W ogóle co to jest za fabuła w dziewiętnaście razy krwi? Ja tego naprawdę to była jedna z najgorszych książek, jakie przeczytałam dwa lata temu. I cały czas o niej myślę, ale jak ja pamiętam o jakiejś książce, to znaczy, że wzbudzała we mnie emocje skrajne, albo pozytywne, albo negatywne, ale naprawdę emocje. Zazwyczaj pamiętam wszystkie książki, jakie przeczytałam, ale takie, które do tej pory wzbudzają we mnie taką, wiecie, irytację, bo to jest irytacja, to nie jest jakaś nienawiść, ja po prostu mnie irytują te książki, tak powiem, aż po prostu nie mogę dokończyć zdania, tak się poirytowałam. Naprawdę, no, ja, no, może niektórym się podobają te książki, dla mnie są bez sensu, nie podoba mi się fabuła, nie podobają mi się bohaterowie, nie podoba mi się akcja, bo dla mnie w ogóle tam nie ma akcji. Może Gwiazda naszych wina była akcja, więc John Green, sorry, ale nie, nie zdobyłeś mojego serca. Herbata Jemar Mater, Yerma Mater, nie wiem, czy dobrze to powiedziałam, czyli książka, w której należy przebrnąć przez pierwsze rozdziały, aby akcja się rozwinęła. Tutaj powiem wam o książce, która jest tutaj. Jest to Miłość za wszelką cenę pani Louise Reed. Na początku wydawała mi się, że to będzie prosta książka o miłości, o jakaś obyczajówka. Pierwsze rozdziały były takie dość pospolite, myślałam, że nie, nie, jakoś mnie nie zachwyci, nawet będzie taka wręcz powiem przeciętna. A tutaj właśnie zaskoczenie, naprawdę ciekawa książka z drugim dnem, troszkę bardziej skomplikowana i troszkę dla starszych czytelników, bo to nie jest lekka lektura, dlatego polecam wam, jeżeli macie ochotę na coś bardziej skomplikowanego i troszkę trudniejszego, o, o czym po prostu możecie pomyśleć i co was naprawdę zaskoczy. Herbata ziołowa, czyli książka, którą czytano mi przed zaśnięciem, gdy była mała. Śpiąca królewna, Królewna Śnieżka, Muminki, naprawdę ja uwielbiałam te wszystkie, wiecie, królewne, księżniczki, uwielbiałam Śpiącą Królewnę, naprawdę o Śpiącej Królewnej mogłam słuchać zawsze. No i później oczywiście Harry Potter, jak byłam troszkę starsza, rodzice czytali mi Harry'ego Pottera. Herbata owocowa, czyli moja ulubiona lekka książka i będzie to książka, której niestety teraz za bardzo nie można dostać i to jest tatuś pana Olivera Whitakera, jeżeli dobrze pamiętam. Jest to bardzo fajna książka, która daje nam dużo śmiechu, jest leciutka, lekka, szybko się czyta. Polecam wam tę książkę. Mam nadzieję, że może ją znowu wznowią, bo naprawdę jest bardzo fajna i na trudniejsze wieczory, na poprawienie humoru i na lżejszy dzień. Ice Tea, czyli książka, która zmroziła mi krew w żyłach. Ja wam powiem, że ja nie czytam ogólnie takich horrorów, nie czytam książek, które mrożą krew w żyłach tak naprawdę, bo mnie to średnio jara.
I trudno tak powiedzieć, co mnie przeraziło. Nie powiem wam, chyba nie ma takiej książki. Znaczy na pewno była. O, ja wiem, to Harry Potter i Czara Ognia. Oczywiście, jak byłam mniejsza, czytam Harry'ego Pottera i Czara Ognia i w tym momencie, wiecie, którym na cmentarzu naprawdę byłam przestraszona, że stanie się to, co się stało i naprawdę. Może to nie była jakaś mrożąca krew w żyłach, że nie mogłam spać, ale byłam wtedy przestraszona i bardzo mi było smutno. Więc tak, w sumie to naprawdę trudno powiedzieć, bo ja nie czytam takich książek. Rozlana herbata, czyli kogo taguję? Więc taguję wszystkich, którzy nie robili tego tagu. Znaczy taguję. Jak chcecie, to po prostu go zróbcie, bo naprawdę jest ciekawy i fajny. I taguję przede wszystkim Laurę Górską, czyli Nessę z kropką nienawiści, ponieważ Laura dawno nie dała filmiku oraz jeszcze otaguję Filipa z Pod osłoną książek. Mam nadzieję, że to zrobisz. Zapraszam do Filipa, ponieważ za dopiero zaczyna i naprawdę fajne rzeczy tworzy na swoim kanale. I to by było na tyle, więc dziękuję Wam, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Taki wiecie, ja lubię oglądać w ogóle tagi i mam nadzieję, że Wy też lubicie oglądać i fajnie się je nagrywa. To tyle. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego tygodnia i trzymajcie się, buziaczki, pa pa.